Temat jest taki trochę intrygujący. W więzieniu czy na wolności? Chodziłem z tym tematem, bo przychodziły mi do umysłu, do serca różnego rodzaju postawy, zachowania człowieka. Nie tylko człowieka jako takiego, ale człowieka wierzącego. Bo tu też i o to chodzi, żebyśmy mogli zobaczyć, wejrzeć w samych siebie, albo pozwolić wejrzeć Duchowi Świętemu w nasze serca. Chciałbym, ażeby to pozwolenie Duchowi Świętemu, aby wejrzał we mnie, w każdego z nas i pokazał miejsca, gdzie może być coś uwięzione. Bo wyobraźcie sobie, że odbieram, że i we mnie, mimo że jestem już wierzącą osobą od ponad 30 lat, to wiem, że coś może być takiego, nie wiem, czy w umyśle, czy w sercu, czy gdziekolwiek indziej, że jest to w więzieniu. Jest to zamknięte, jest to jakby oddzielone. Więzienie. Na początek pytanie, z czym kojarzy się nam więzienie? Współcześnie. Jak można opisać to miejsce? Jest to na pewno miejsce ogrodzone wysokim murem czy płotem, jakkolwiek byśmy to nazwali. Jeszcze na samej górze jest drut kolczasty, w środku jest budynek więzienny i jeszcze w tym murze, w tym ogrodzeniu znajdują się budki strażnicze. I tam, kto tam w tym więzieniu jest? No w tym więzieniu są ludzie, którzy są osadzeni za karę. Za karę. Ludzie, którzy za karę zostali skazani przez sąd na pobyt w odosobnieniu. O niej chcę mówić, o tych karach, o tym wszystkim, o więźniach. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że to jest pewien rodzaj więzienia. To jest więzienie fizyczne. To jest to więzienie, które widać, to więzienie, które rozumiemy, to więzienie, które możemy fizycznie dotknąć. Wiemy, kto tam jest i dlaczego, i za co. I takie więzienie jest jednym z rodzajów. Mury, cela, straż. Przebywają w nich ludzie skazani przez władzę za przestępstwa, zbrodnie i za inne jeszcze. Za wykroczenia. Czyli są izolowani od społeczeństwa.
I to jest, i wyobraźcie sobie, że w Biblii, począwszy od Józefa, tych więzień jest strasznie dużo, bo widzimy Józefa, pierwsza Mojżeszowa 39, 20-23. Józef jest w więzieniu. Wiemy, że to, co on uczynił, to było przewidziane przez Boga. Bóg go tam, można powiedzieć, osadził w konkretnym celu. Ale w tym więzieniu był Samson. Samson też w pewnym momencie w swoim życiu zawinił i znalazł się w więzieniu. Pan Jezus. Tak idę może po kolei, ale Pan Jezus, i to w Izajasza właściwie jest napisane w 53 rozdziale, 8 wersecie, o tym więzieniu, w którym przebywał Pan Jezus. W Ewangeliach nie ma tak szczegółowo, ale jest szczegółowo opisane, że On poszedł do więzienia, ale był osadzony. Był osadzony w twierdzy, które było dla niego więzieniem. W konkretnym celu. Tutaj widzimy, że planem Ojca było to, aby Pan Jezus, Jego Syn, był w tym więzieniu i obraz tego więzienia był dla nas jasny. Jan Chrzciciel. Ostatnio słyszałem, że nie powinno się go nazywać chrzcicielem. No po prostu Jan, który chrzcił. I Jan Chrzciciel, jak wiemy, w Mateusza 11:2 też został osadzony przez Heroda w więzieniu. W konkretnym celu. Herodowi nie podobało się to, co on mówił. To była jego wina. On mu wypominał grzech. I jak wiemy, później na życzenie został ścięty. Apostołowie. Apostołowie od samego początku mieli problemy z tym, co robili, z tym, co czynili. Nie byli bezczynni. Po zesłaniu Ducha Świętego apostołowie przez to, że głosili, byli wtrącani do więzienia. A to, co się działo w tych więzieniach, to wiemy, że na chwałę Boga oni tam byli osadzeni i ona się tam objawiała. I czytam to w Dziejach Apostolskich, 18, Dzieje Apostolskich, 12 rozdział od 3 do 10, to Piotr na przykład. I Piotr i Jan, kiedy byli w więzieniu, kiedy w tym więzieniu działy się wielkie rzeczy. Widzimy więc, że jest to miejsce, które opisane w Biblii istniało od zarania wieków.
Jakie są jeszcze rodzaje więzienia oprócz tych więzień fizycznych? Jakie? Pierwsze. Więzienie dla duszy. To jest więzienie usadowione w człowieku, w jego wnętrzu. Przykładowo, poczucie winy. No, myślmy przy tym, jak to może wyglądać. Ktoś ma wielkie poczucie winy. Czy jego dusza, jego wewnętrzny człowiek nie znajduje się w więzieniu? Z tym poczuciem winy, póki ono nie zostanie zdjęte, on z tym żyje, on jest z tym związany. Dalej. Złe decyzje podjęte przez człowieka. Czy one czasami, zobaczcie, czy takie złe decyzje na przykład związane z pożyczką, z miejscem pracy, czymkolwiek innym, zła decyzja w pewnym sensie może powodować, że człowiek staje się zakładnikiem tej decyzji, którą podjął. Bo może podjąć decyzję, biorę pożyczkę, a nie jestem pewien spłacić. I znajduje się w takim, jakby w takim, to więzienie go trzyma. Ta sprawa go tak trzyma mocno, że on nie może się z tego wyrwać. Potrzebna mu jest pomoc. Więzienie ciała. Co może się kojarzyć z więzieniem ciała? Nieuleczalna choroba. Czy człowiek nie jest uwięziony wtedy? Kalectwo. Niepełnosprawność. Człowiek jest związany, on się nie może ruszyć. Czasami bez pomocy z zewnątrz on jest związany. To więzienie jest dla niego tak bardzo widoczne i uciążliwe. On w tym więzieniu się czuje źle. Więzienie umysłu. Też w człowieku. Czy ludzie, nawet i wierzący, bo tak właśnie pod tym kątem też myślałem, czy nie więzią innych ludzi, nie trzymają w więzieniu w swoim umyśle. I dopóki nie wypuszczą ich na wolność, to oni się czują, że to więzienie w umyśle jest. To są jak szufladki. Kiedyś słyszałem, ktoś kaznodzieja powiedział, takie szufladki, że się szufladkuje ludzi. Ten jest taki, ten jest taki, ten jest taki. Nie ma w tym wolności. No i takie, można powiedzieć, znane więzienie z powodu grzechu.
To więzienie to nałogi, związania, przekleństwa pokoleniowe. Jak wiemy, każdy z nas przed narodzeniem na nowo w takim więzieniu przebywał. W takim więzieniu przebywał. I te kajdany, o których śpiewaliśmy, to właśnie wiązały każdego z nas w jakikolwiek inny sposób, ale wiązały. I czuliśmy się tacy związani, nie było tej wolności i ciągle śniliśmy o wolności, śniliśmy o tym, żeby wyjść z tego więzienia. I przychodził ratunek, ale to za chwilę. Każdy z nas przed narodzeniem na nowo był więźniem z powodu grzechu, grzesznej natury, bo taką naturę każdy z nas miał. Mimo że ja tłumaczyłem sobie, no przecież jestem gorliwym katolikiem, a jednak przyszedł moment, że musiałem uklęknąć i wyznać Bogu, że jestem grzesznikiem. Trwało to, ale się dokonało. Po nowym narodzeniu Duch Święty prowadzi nas do życia w uświęceniu i chce nas uwolnić od innych form, gdzie nasze ciało, umysł, dusza nie do końca są wolne. Uświęcenie to proces. Czytamy w Bożym Słowie, że bez uświęcenia nikt nie ujrzy Pana. Jeżeli poddamy się Bogu, to On będzie nam w tym pomagał. Jak wiemy, że własnymi siłami nie jesteśmy w stanie prowadzić świętego życia. My mamy pragnienie, my mamy chęć, ale świat jest jaki jest. Diabeł jako lew ryczący, on nie jest lwem. Też słyszałem właśnie, że on nie jest lwem, ale jest obraz, jak lew ryczący krąży, żeby nas tylko pochłonąć. Dla Boga, i to wierzymy w to, nie ma nic niemożliwego. Czyli te wszystkie elementy, o których wcześniej mówiłem, dla Boga nie ma nic niemożliwego. W każdej dziedzinie naszego życia. Wielu wierzących pozostaje lub trzyma w więzieniu umysł, umyśle na przykład innych ludzi lub niezałatwione sprawy. Potrzeba czasu i Bożego przekonania, czyli Ducha Świętego, aby zostały one doprowadzone do końca i wypuszczone na wolność. Czym natomiast jest wolność w naszym rozumieniu oraz wolność w Jezusie Chrystusie dla wierzących? Bo istnieją, jak widzimy, jak wiemy, dwa rodzaje wolności. Ta wolność, którą sobie świat wymyślił, czy stosuje, i wolność dla nas, która jest w Jezusie Chrystusie. Ona jest prawdziwą wolnością, bo jest w Chrystusie. I jest przecież takie powiedzenie, że jesteśmy więźniami Chrystusa. Ale jesteśmy zarazem wolni w Nim. Czyli jakby to bycie poddanym Jezusowi nie powoduje to, że jesteśmy związani tak, jakbyśmy związani byli jako niewolnicy. My to chcemy robić. My chcemy Mu służyć. My chcemy być blisko Niego. My chcemy podążać za Nim. Wolność fizyczna. Jak wiemy, że po odbyciu kary, no trudno, no taka jeden z rodzajów, po odbyciu kary człowiek, który był skazany, wychodzi na wolność. I to jest oczywiste. Odbył karę, kara zostaje zmazana. Teraz naród izraelski z niewoli egipskiej wyszedł z niewoli, czyli z jakiegoś rodzaju więzienia na wolność. Bóg ich przez Mojżesza wyprowadził. To też był pewien rodzaj wolności. Wolność z więzów duszy i umysłu. I tutaj kojarzy nam się, znaczy nie kojarzy, tylko to zaraz kojarzymy z tym, co uczynił Pan Jezus. Nowonarodzenie z ducha i z wody. To Pan Jezus sam powiedział, że musisz się na nowo narodzić. Duch Święty <clears throat> uwalnia nas z więzów. Chciałbym tutaj przeczytać Ezechiel, 13 rozdział. 13, 18 do 20. I mów, tak mówi Wszechmocny Pan. Biada tym kobietom, które szyją czarodziejskie wstążki na wszystkie przeguby rąk i robią przepaski na głowy ludzi każdego wzrostu, aby łowić dusze. Czy chcecie wyłapywać dusze z mojego ludu, byle tylko swoje własne życie zachować? Bezcześcicie mnie u mojego ludu za garść jęczmienia i kromkę chleba, zabijając dusze, które nie mają umrzeć, a zachowując przy życiu dusze, które nie powinny żyć, okłamując mój lud, który słucha kłamstwa. Czyli widzimy, że byli ludzie w Izraelu i Ezechiel to jako prorok, Bóg mu pokazał, ci tych ludzi, którzy wiązali dusze swoich pobratymców w różnoraki sposób.
I czytamy. Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Oto ja zabiorę się do waszych czarodziejskich wstążek, którymi łowicie dusze, i zedrę je z waszych ramion, i jak ptaki wypuszczę na wolność dusze, które wy usidlacie. Bóg już wtedy upominał się przez proroka o dusze, które były więzione. Ewangelia Łukasza 4:18. I tutaj czytamy o tym, co Pan Jezus wypowiedział z księgi proroka Izajasza. Otworzywszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański nade mną, przeto namaścił mnie, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, a ślepym przejrzenie, abym uciśnionych wypuścił na wolność, abym zwiastował miłościwy rok Pana. Uciśnionych wypuścił na wolność. I tutaj uciśniony człowiek mógł być w ciele, w duszy, w każdej innej postaci. Jezus przyszedł po to. Jezus przyszedł i czynił to. Jezus to czynił, Jezus to pokazał. Kiedy chodził po ziemi, kiedy uwalniał ludzi od demonów, uzdrawiał wszelką chorobę, to jest właśnie to. Uwalniał ciało. Wolność od grzechu. Co jest takim najważniejszym dziełem Pana Jezusa, że nas uwolnił od grzechu? Śmierć na krzyżu. Śmierć na krzyżu. W Kolosan, drugi rozdział, 13 do 15 czytamy. I was, którzy umarliście w grzechach i w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy. Wymazał obciążający nas list dłużny, który zwracał się przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy go do krzyża. Rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności i wystawił je na pokaz, odniósłszy nad nim tryumf nad nimi. Jezus Chrystus, Golgota.
To jest wielkie zwycięstwo. To zwycięstwo, które nie było widać. To zwycięstwo, które jakby tak patrząc na to, co się działo, to była klęska. Ale zobaczcie, co ono dokonało. Też w człowieku tego, co nie widać. Bo bardzo często grzechu nie widać. Bardzo często wielu rzeczy nie widać. Dlatego to, co się dokonało, to się dokonało dla nas w wewnętrznym człowieku. Odnowienie człowieka. I to zwycięstwo jest dla nas, bo później, jak się okazuje, Jezus zmartwychwstał, poszedł do Ojca i dzisiaj jako Król jest i możemy być z Nim. Wolność od związania duchowego też jest właśnie w tym dziele. Ten list dłużny, który został przybity, tam było wszystko. Wolność do czego jesteśmy powołani, do jakiej wolności w Jezusie Chrystusie? Jesteśmy powołani do wyrażania swoich myśli i poglądów, do wyrażania swojego zdania. Powinniśmy to czynić, ale w Jezusie Chrystusie. I zaraz wam przeczytam taki dłuższy fragment, który jakby będzie podsumowywał to wszystko. Jesteśmy powołani do wolności, do czynienia i działania dobra dla siebie i dla innych. I jesteśmy powołani do świętego życia. I to wszystko, do czego jesteśmy powołani, jest zapisane w liście świętego Pawła do Kolosan w 3 rozdziale. Posłuchajmy i przyglądnijmy się tym słowom, że tam jest stan przed, stan, kiedyśmy poznali Jezusa i od czego się odwróciliśmy. A tak, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego, co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Albowiem umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem w Nim w chwale. Umartwiajcie wtedy to, co w waszych członkach jest ziemskiego: wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość, chciwość, która jest bałwochwalstwem. To jest stare życie, z powodu których przychodzi gniew Boży.
Niegdyś i wy postępowaliście podobnie, kiedy im się oddawaliście. Ale teraz odrzućcie i wy to wszystko. Gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo, nieprzyzwoite słowa z ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem. Skoro zewlekliście z siebie starego człowieka wraz z uczynkami jego, a przyoblekliście nowego, który się odnawia ustawicznie ku poznaniu na obraz tego, który go stworzył. W odnowieniu tym nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, cudzoziemca, Scyty, niewolnika, wolnego, lecz Chrystus jest wszystkim we wszystkich. Czyli to się nie odnosi do konkretnej grupy ludzi, które by nam może pasowały. To się odnosi do wszystkich. Przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość. To jest proces. Znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem. Jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Zobaczcie, ile tu jest wolności i z czego. Chrystus odpuścił, Bóg odpuścił, to i ty odpuść. Nie 7, ale 77. A ponad wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójnią doskonałości, a w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie. We wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie jednych drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. I ta wolność, która jest w Chrystusie Jezusie, to jest inaczej ona wygląda niż ta wolność, którą sobie wyobrażają ludzie ze świata, którzy jeszcze nie poznali tego, który naprawdę jest wolnością. Bo Jezus mówi, jestem prawdą, a prawda was wyswobodzi. Czyli On jest prawdą. Ciągle jest spojrzenie na Niego. On jest prawdą, On jest życiem, On jest drogą. Słuchałem ciekawego kazania.
gdzie mówił kaznodzieja o tym, że Jezus kazał iść za sobą. Dlaczego Jezus kazał iść za sobą? Nie obok siebie, nie przed sobą, ale za sobą. Ale to jest tak szeroki, szeroki aspekt. Pójdźcie za mną. Bo my, idąc za Jezusem, naśladujemy Go przede wszystkim, prawda? Po drugie, jeżeli idziemy za Nim, to czujemy się bezpiecznie. Kiedy widzimy Jego przed sobą, to czujemy się bezpiecznie. Gdziekolwiek On idzie, my tam spokojnie możemy sobie iść. Oczywiście tu mówię w kontekście fizycznego też, że Duch Święty nas prowadzi, prawda? Czyli Jezus jest u Ojca, to trzeba wiedzieć. Jezus tam jest, króluje, ale powiedział, nie zostawię was samych, będę z wami do zakończenia świata. I On jako Bóg jest na ziemi. Dlatego życie w wolności w Jezusie Chrystusie daje nam gwarancję, że ta wolność będzie prawdziwa, że ona będzie pełna, że ona będzie jakby zaraźliwa dla innych. Ludzie będą się pytać, dlaczego ty tak to rozumiesz, dlaczego ty to tak pojmujesz, a my mówimy, bo tak czynił Pan Jezus, bo tak On mnie nauczył czynić. Bo wszystko wskazuje na Niego. Wielu rzeczy naprawdę nie rozumiemy. Wielu rzeczy nie zrozumiemy do końca. Ja mam wiele pytań do Pana Jezusa, gdzie czytam w Biblii, prawda? Ale mogę ich nie rozumieć. Mogę się do tego przyznać. I bardzo lubię, jeżeli <laughs> kaznodzieje, czy uczeni, czy nauczyciele potrafią powiedzieć nie wiem, nie wiem. I tyle z mojej strony.